Dzień dobry serdecznie, dajcie łapę i mapę na moim kanale, a to jest już trzeci odcinek z jej gospodarstwa po dziadku. Z jej gospodarstwa po dziadku to jest już, widzowie, trzeci odcinek i poczekajcie, bo ja muszę coś tu odpiąć. Ojej, ojej, oj. Dobra. Mam. Widzowie, tu się przepraszam, trochę pozmieniało się. No bo zamiast auta mamy kład, nie patrzcie na te pieniądze, ja już je odejmuję. A, w ogóle tak to mamy 6000, widzowie. 6000 mamy na koncie. Równe. Zamiast sprzedałem, widzowie, auto i kupiłem kłada. Co tu się jeszcze zmieniło? A, pomalowałem rozrzutnik na inne kolorki. I chyba tyle tu się zmieniło. No i poprzestawiałem maszyny. Ruski trochę jeszcze nie odpala. Tak słabo odpala. Mega słabo. Nie wytrzymam, widzowie, nie wytrzymam. Nie ten. O. Dzisiaj będziemy w ogóle wapnować. Wapnować będziemy. Podczepiamy tą wapniarkę. Wapniarkę, tak. A, widzowie, nie tylko będziemy dzisiaj wapnować. Może jeszcze... A, podpowiedzcie mi w komentarzu, co się robi po wapnowaniu. Czy sieje, czy co? Ja nie pamiętam właśnie. Zapomniałem. Chyba macie za głośno tego FS-a, widzowie. Głośność, to nie tu, to tutaj będzie. Dźwięk. Dobra. Dźwięk, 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 dźwięk. Głośność, dźwięk, dobra. Głośność dam wam na 20. Głośność pojazdów na 20. Głośność otoczenia jak będzie na 50 i tyle. Dobra. Prawie bym kliknął wyjść do pulpitu. Jać. Bierzemy w ogóle, widzowie, to. A ja już jeszcze nie kupiłem nasion właśnie. Jeszcze nie przelałem gościowi, właśnie muszę przelać, widzowie. Ja kupiłem 10 paczek tych nasion. 10 paczek. Te 10 paczek kosztowało, nie pamiętam właśnie ile to było. A, pamiętam, to było 500 złotych. Kosztowało 10 paczek nawozu. Nawet trochę drogo tu mamy, widzowie. Tu mamy drogo. O, sobie tu daszek otworzymy. Drzwiczki pootwieram tych nie muszę. Gdzie tu jest tu do otwierania? Gorąco, widzowie, jest tak, czy nie? No ile jest stopni? No, jest 24 stopnie, widzowie, jest tak gorąco.
Podpiąłem ten rozsiewacz. Podpiąłem. Widzę, jak będą jakieś dźwięki w... O! Widzowie, jak będą jakieś dźwięki w oddali, czy jak to się nazywa, to nie zwracajcie na to uwagi, rodzice. Dobra, jedziemy. Tylko nie pamiętam, gdzie to było, widzowie. Właśnie nie pamiętam. Dobra, jedziemy. Jest rozsiewacz. Do wapna i nawozu. Kupiłem wapno w takich małych woreczkach. Dobra. To chyba tu było. O, widzę worki. Ja tu muszę swoje 10 wziąć tych worków. To pierwszy załadujemy już. Opuszczę. No, ja oto po te worki. Dobra, opuściło się. Gdzie był ten worek? Pierwszy. Jak to ładować? R to może? Nie, poczekajcie, widziałem. Czemu ja nie mogę tu wapno dać? R? Nie. A tu się da wapno dać? Widzowie. Czy tu się da wapno dać? Bo to jest lizard. Czekajcie, ja tu muszę zobaczyć. Mała przerwa techniczna. Gdzie ja to będę miał? W rozsiewaczach tutaj. Rozsiewacze. Ten. Oho! To nie jest do wapna, widzowie. Czyli widzowie, szybki, bez cięcia będzie, bo chcę szybko, widzowie, to zrobić. Okej, dobra, szybko, szybko, widzowie, szybko, szybko, szybko. Gdzie tu są rozsiewacze? Ty no widzowie, ja jestem ślepy.
O, rozsiewacz, dobra. Widzowie, powiedzmy, będziemy mieli ten rozsiewacz. Dam po prostu tu takie czerwone. Widzowie, kupiłem nowy rozsiewacz. Masz za mało pieniędzy? Mam za mało pieniędzy na to? Oho. O dobra. O, a nie, do tego się nie da. No to muszę to, takie coś. 3200. Dobra. Teraz powinno działać. Tylko ja nie chcę wszystkich ładować, widzowie. Jeden worek, drugi worek, trzeci worek, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, ósmy, dziewiąty i dziesiąty. Ja miałem tylko 10 worków, by wsiąść. Przeważyło mi 60. Nie, no tak myślałem. Ja nie mogę. Ale dziwny ten rozsiewacz jest. No taki kupiłem, widzowie. No i znowu będzie trzeba w tytule dać nowy nabytek. <laughs> Dobra, jedziemy na pole. Okej, nie włączyłem. Ale głośno w tej 60. Głośno fest. Nie wiem, czy widzowie coś w ogóle słyszeliście. O, to tak. Trójeczka, czwóreczka i piąteczka. Troszkę się zredukować. A pojadę tu tak, o nie, ale się wywaliłem, gówno. Wystarczy mi 500 litrów? Dobra, jedziemy. Trójka, dobra, szybko tak kliknę. Już dobry, już jest dziewiąta minuta. A ja nawet jeszcze nie zacząłem rozsiewać.
Dobra, jedziemy, jedziemy. Dobra, ja sobie zamknę to. Ciekawe, na ile metrów. Najpierw musisz rozłożyć na rozrzutnik nawozu. X. Nie masz dostępu do tego terenu. Jak nie mam dostępu do tego terenu? Co jest? Co się stało? A, dobra widzowie, na kolejnym odcinku to już będzie ogarniony też, to będzie już moje gospodarstwo, bo teraz już mi się nie chce. Albo dobra, 4, 3, 4, 8, 8. 4, 3, 4, 8, 8. Kup. Dobra. B. Oż tak daleko to leci to wapno. Właśnie nie wiem, na którym biegu to robić, bo to tyle tego wapna idzie. To ja szybko to będę musiał robić. Szybko! O, ja nie mogę, widzowie. Dobra, widzowie, po prostu usuń kasę, minus 1000. Ja po prostu sobie zapełnię to, bo mi się nie chce już jechać. Nie chcę już mi się widzowie jechać po prostu. Wapno, napełnij, puste, ustaw. Jak to dam tak 1, 1, 1. Widzowie, to jest jakieś gówno ten rozsiewacz. Jak to będę musiał co chwilę napełniać. Ja nie mogę, co za gówno kupiłem. Na kolejnym odcinku ja to już ogarnę. Dobrze, że to tylko tu. No muszę się potrudzić. Plus, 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 szybko! Bo leci wapno. Ja nie mogę, tyle wapna leci. Ale ja to będę robił długo.
Po prostu dziwnie coś szybko mi schodzi to wapno. I znowu się już muszę zatrzymywać. Nie wytrzymam po prostu. Jakby tak. Tylko tam mi się nie zapełniło, ale... Ja nie mogę. Co ja kupiłem za rozsiewacz? Ja nie mogę. No patrzcie, widzowie, jak mi tu od razu szybko leci to. Widzowie, przepraszam, ale po prostu zrobię o tak. O. Widzowie, dobra. Ja to dokończę poza odcinkiem. Ja kończę już ten odcinek. Za dużo tu się podziało. Musiałem kupić nowy nabytek. Jeszcze. Ja nie mogę. Po prostu. Czad. Czad, czad, czad. Po prostu wow. Albo nie, widzowie, po prostu zrobię tak. Podorywka, kultywatorowane powierzchnia, zaorane, zasiane, zasiane, zasadzone, redlina, linia połowała, trawa, ścięta trawa, brak. No to, widzowie, będziemy się tak męczyć pół odcinka. Ja nic na to, widzowie, nie zrobię. Ja nie mogę. Po prostu nie wytrzymam. Widzowie, ja to dokończę poza odcinkiem. To jest już koniec, bo jestem tak zmęczony. 14 minut nagrywania. Nie wiem, jak to wyjdzie, ja po prostu już kończę. Widzowie, na.